Czy kiedykolwiek poczułeś osłabienie nóg podczas wstawania, chodzenia lub wchodzenia po schodach? Może się to wydawać drobnostką, ale czy wiesz, że może to być pierwszy sygnał poważnych problemów zdrowotnych, które wiele osób ignoruje? Wyobraź sobie, że masz szansę zidentyfikować te objawy na czas, aby uniknąć poważniejszych komplikacji i zachować swoją jakość życia. W tym wideo dowiesz się o 5 najczęstszych objawach osłabienia nóg, które mogą wskazywać na ukryte problemy zdrowotne, takie jak słabe krążenie, cukrzyca, a nawet choroby neurologiczne. Oglądaj do końca, ponieważ zrozumienie tych objawów może znacząco wpłynąć na Twoje zdrowie, mobilność i niezależność na wiele lat. Osłabienie nóg może wydawać się czymś zwyczajnym, zwłaszcza w miarę starzenia się. Wiele osób przypisuje to zmęczeniu, wiekowi lub chwilowemu brakowi energii. Jednak ten objaw może być pierwszym sygnałem poważniejszych problemów zdrowotnych, które wymagają pilnego leczenia. Nie mówimy tu tylko o chwilowym dyskomforcie, ale o objawach, które, jeśli zostaną zignorowane, mogą prowadzić do utraty mobilności, niezależności, a nawet wskazywać na poważniejsze schorzenia, takie jak choroby sercowo-naczyniowe, cukrzyca czy komplikacje neurologiczne. Pomyśl o swojej codziennej rutynie. Ile razy czułeś zmęczenie nóg po wejściu na schody? Albo zauważyłeś, że podczas chodzenia twoje nogi wydają się cięższe niż zwykle. Te pozornie niewinne epizody mogą być wołaniem twojego ciała o pomoc. W miarę starzenia się organizm wysyła nam wyraźne sygnały, gdy coś jest nie tak, ale łatwo je zignorować, sądząc, że są częścią naturalnego procesu starzenia. Problem w tym, że to uczucie osłabienia może być związane z wieloma poważnymi schorzeniami. Na przykład słabe krążenie może prowadzić do niewystarczającego dopływu krwi do mięśni nóg, powodując zmęczenie i ból. U osób z cukrzycą osłabienie może być wynikiem uszkodzenia nerwów, znanego jako neuropatia obwodowa, które często zaczyna się od łagodnego uczucia drętwienia, a może przekształcić się w coś poważniejszego, jeśli nie zostanie odpowiednio wcześnie leczone. Istnieją również schorzenia neurologiczne, które bezpośrednio wpływają na mięśnie, takie jak choroba Parkinsona czy wczesne objawy stwardnienia rozsianego. Lepsze zrozumienie tych objawów pozwala na podjęcie działań zapobiegawczych. Nie oznacza to, że należy wpadać w panikę przy każdym dyskomforcie, ale raczej umieć rozpoznać, kiedy coś wymaga uwagi lekarza. Zrozumienie związku między sygnałami wysyłanymi przez Twoje ciało a możliwymi problemami leżącymi u ich podstaw to pierwszy krok do zdrowszego i bardziej aktywnego życia. Teraz, gdy masz ogólne spojrzenie na problem, przejdźmy do części praktycznej. Poznajmy 5 konkretnych objawów osłabienia nóg, analizując, co każdy z nich może oznaczać i jak je rozpoznać w codziennym życiu.
Objaw pierwszy. Uczucie ciężkości lub zmęczenia podczas chodzenia. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że twoje nogi są cięższe niż zwykle, nawet podczas prostych czynności, takich jak chodzenie czy wchodzenie po schodach? To częste uczucie ciężkości lub zmęczenia nóg może wydawać się nieszkodliwe, ale jest ważnym objawem, który może być związany z poważnymi problemami zdrowotnymi i nie powinno się go ignorować. Jedną z głównych przyczyn tego objawu jest przewlekła niewydolność żylna, schorzenie, w którym żyły nóg mają trudności z pompowaniem krwi z powrotem do serca. Prowadzi to do gromadzenia się krwi i płynów w dolnych partiach ciała, powodując obrzęki, uczucie ciężkości, a w bardziej zaawansowanych przypadkach widoczne żylaki. To schorzenie jest częste u osób starszych, zwłaszcza tych, które spędzają dużo czasu w pozycji stojącej lub siedzącej. Innym często związanym problemem jest choroba tętnic obwodowych, która występuje, gdy w tętnicach nóg dochodzi do częściowego zablokowania spowodowanego nagromadzeniem się złogów tłuszczowych. Zmniejsza to przepływ krwi i tlenu do mięśni, powodując zmęczenie i ból podczas chodzenia lub innych aktywności. Ten stan, znany jako chromanie przestankowe, zwykle ustępuje w spoczynku, ale nie powinien być ignorowany, ponieważ może wskazywać na poważniejsze problemy sercowo-naczyniowe. Styl życia siedzący również może przyczyniać się do tego uczucia. Mięśnie, które nie są regularnie ćwiczone, tracą siłę i wytrzymałość, co zwiększa uczucie zmęczenia. Ten czynnik jest dodatkowo zaostrzany przez proces naturalnej utraty masy mięśniowej, sarkopenię, który staje się bardziej widoczny wraz z wiekiem. Aby złagodzić lub zapobiec temu objawowi, warto wprowadzić praktyczne zmiany, takie jak włączenie lekkich ćwiczeń do swojej rutyny. Krótkie spacery, ćwiczenia wzmacniające łydki i codzienne rozciąganie pomagają poprawić krążenie i zdrowie mięśni. Ponadto lekarze mogą zalecić stosowanie pończoch uciskowych w przypadkach przewlekłej niewydolności żylnej. Jeśli uczucie ciężkości nóg występuje często lub towarzyszą mu inne objawy, takie jak uporczywy obrzęk lub silny ból, skonsultuj się z lekarzem. Proste badania, takie jak ultrasonografia dopplerowska, mogą pomóc w identyfikacji problemów z krążeniem i umożliwić rozpoczęcie odpowiedniego leczenia. Rozpoznanie tego objawu i wczesna reakcja mogą zapobiec poważniejszym komplikacjom i zapewnić lepszą jakość życia. Objaw drugi. Drętwienie lub mrowienie w nogach. Drętwienie lub mrowienie w nogach to odczucia, które mogą pojawiać się subtelnie, ale ich nawracanie może być ważnym sygnałem, że coś w Twoim organizmie nie funkcjonuje prawidłowo. Objawy te, często bagatelizowane, mogą wskazywać na problemy z krążeniem lub na schorzenia neurologiczne wymagające uwagi lekarskiej. Jedną z najczęstszych przyczyn tego objawu jest neuropatia obwodowa, schorzenie wpływające na nerwy odpowiedzialne za przekazywanie informacji między mózgiem a resztą ciała.
Neuropatia obwodowa może być wywołana przez różne czynniki, ale cukrzyca jest jedną z najczęstszych przyczyn. Wysoki poziom cukru we krwi przez długi czas może uszkadzać nerwy, powodując drętwienie lub mrowienie w nogach i stopach. Na początku te odczucia mogą być łagodne, ale jeśli nie zostaną odpowiednio wcześnie leczone, mogą prowadzić do utraty czucia lub silnego bólu. Inną możliwą przyczyną jest słabe krążenie krwi. Gdy przepływ krwi do nóg jest niewystarczający, nerwy i mięśnie nie otrzymują odpowiedniej ilości tlenu i składników odżywczych, co może powodować drętwienie lub mrowienie. Schorzenia takie jak choroba tętnic obwodowych lub obecność skrzepów krwi mogą wywoływać te objawy, zwłaszcza po dłuższych okresach bezruchu. Problemy z kręgosłupem, np. przepukliny dysków, mogą również uciskać nerwy łączące się z nogami, powodując drętwienie, mrowienie lub nawet promieniujący ból. Objaw ten jest szczególnie powszechny u osób, które również odczuwają dyskomfort w dolnej części pleców lub spędzają dużo czasu w pozycji siedzącej. Jeśli często odczuwasz drętwienie lub mrowienie, ważne jest, aby zwrócić uwagę, w jakich sytuacjach się to pojawia. Czy objawy występują po dłuższym siedzeniu? Czy nasilają się w nocy? Czy towarzyszą im inne symptomy, takie jak ból lub utrata siły? Te informacje pomagają lekarzom ustalić przyczynę problemu i dobrać najlepsze leczenie. Aby zapobiegać lub łagodzić te objawy, warto pozostać aktywnym. Lekkie ćwiczenia, takie jak spacery i rozciąganie, pomagają poprawić krążenie i zmniejszyć ucisk na nerwy. Upewnij się także, że Twoja dieta jest zrównoważona i bogata w witaminy z grupy B, które są niezbędne dla zdrowia nerwów. Drętwienie lub mrowienie w nogach nie powinny być ignorowane. Warto skonsultować się z lekarzem, aby zidentyfikować przyczynę i zapobiec poważniejszym komplikacjom, co pozwoli zachować jakość życia. Objaw trzeci. Trudności z wchodzeniem po schodach lub staniem przez dłuższy czas. Czy zauważyłeś, że proste czynności, takie jak wchodzenie po schodach czy stanie przez kilka minut, stały się trudniejsze niż wcześniej? To uczucie, że nogi są osłabione, drżące lub po prostu nie są w stanie odpowiednio podtrzymać ciała. To kolejny ważny sygnał osłabienia nóg, którego nie należy ignorować. Trudności z wchodzeniem po schodach lub utrzymaniem pozycji stojącej przez dłuższy czas są zwykle związane z osłabieniem mięśni. Wraz z wiekiem naturalne jest, że nasze mięśnie tracą masę i siłę, zwłaszcza jeśli nie są regularnie ćwiczone. Ten stan, znany jako sarkopenia, jest powszechny u osób powyżej 60 roku życia i może prowadzić do ograniczenia mobilności, a nawet upadków. Oprócz sarkopenii, problemy stawowe, takie jak choroba zwyrodnieniowa stawów, osteoartroza, mogą również przyczyniać się do tych trudności. Osteoartroza to schorzenie zwyrodnieniowe, które dotyka stawy, zwłaszcza kolana i biodra, kluczowe obszary odpowiedzialne za podtrzymywanie ciężaru ciała.
Gdy stawy są zaognione lub zużyte, wchodzenie po schodach lub stanie może stać się bolesne i męczące. Kolejnym czynnikiem, który należy wziąć pod uwagę, jest możliwość występowania problemów neurologicznych. Schorzenia takie jak stwardnienie rozsiane czy choroby wpływające na nerwy ruchowe mogą powodować osłabienie mięśni nóg, utrudniając wykonywanie podstawowych czynności. Ponadto problemy z kręgosłupem, np. przepukliny dysków, mogą uciskać nerwy kontrolujące mięśnie nóg, prowadząc do osłabienia i niestabilności. Jeśli często odczuwasz takie trudności, ważne jest, aby zwrócić uwagę na inne towarzyszące objawy. Czy osłabienie mięśni jest bardziej zauważalne po jednej stronie ciała? Czy odczuwasz ból w stawach lub mięśniach podczas tych czynności? Te informacje mogą być kluczowe dla ustalenia przyczyny problemu. Na szczęście istnieją sposoby na radzenie sobie z tym objawem i wzmacnianie nóg. Ćwiczenia oporowe, takie jak lekkie przysiady czy kontrolowane wchodzenie na niskie stopnie, pomagają wzmacniać mięśnie i poprawiać mobilność. Aktywności takie jak aqua aerobik są również doskonałe dla osób z bólem stawów, ponieważ wzmacniają nogi bez obciążania stawów. Dodatkowo warto zadbać o dietę bogatą w białko i wapń, co jest kluczowe dla zdrowia mięśni i kości. Jeśli trudności z wchodzeniem po schodach lub staniem są uporczywe, skonsultuj się z lekarzem w celu dokładnej oceny. Wczesne leczenie może zapobiec komplikacjom i pomóc w odzyskaniu mobilności oraz jakości życia. Objaw czwarty. Częste skurcze mięśni lub ból podczas chodzenia. Częste skurcze mięśni lub ból podczas chodzenia to coś więcej niż tylko sporadyczny dyskomfort. Objawy te mogą być sygnałem, że w organizmie dzieje się coś poważniejszego. Chociaż często przypisuje się je odwodnieniu lub brakowi rozciągania, ich uporczywość może wskazywać na ukryte problemy zdrowotne wymagające natychmiastowej uwagi. Skurcze mięśni, czyli nagłe i bolesne skurcze, mogą być związane ze słabym krążeniem krwi. Gdy przepływ krwi do mięśni nóg jest niewystarczający, nie otrzymują one odpowiedniej ilości tlenu i składników odżywczych, co zakłóca ich prawidłowe funkcjonowanie. Taka sytuacja, często spowodowana chorobą tętnic obwodowych, może objawiać się bólem lub skurczami podczas chodzenia lub wykonywania innych czynności wymagających wysiłku nóg. Ból ten zwykle ustępuje w spoczynku, ale jeśli nie zostanie odpowiednio wcześnie zdiagnozowany i leczony, problem podstawowy może się pogłębiać. Innym częstym czynnikiem wywołującym skurcze lub ból nóg jest niedobór minerałów, takich jak wapń, magnez czy potas. Substancje te są kluczowe dla prawidłowego funkcjonowania mięśni. Ich brak może prowadzić do bolesnych skurczów mięśni, szczególnie w nocy lub po dłuższym wysiłku. Osoby starsze są szczególnie narażone na tego rodzaju niedobory, ponieważ wraz z wiekiem zdolność organizmu do wchłaniania składników odżywczych maleje. Ból podczas chodzenia może być również oznaką ucisku nerwów lub problemów z kręgosłupem, takich jak przepuklina dysku.
Gdy nerwy łączące się z mięśniami nóg są uciskane, może to prowadzić do bólu, mrowienia, a nawet skurczów podczas ruchu. Objawy te są szczególnie powszechne u osób, które jednocześnie odczuwają dyskomfort w dolnej części pleców. Jeśli często doświadczasz skurczów lub bólu podczas chodzenia, zwróć uwagę na ich wzorce. Czy pojawiają się po określonym wysiłku, na przykład po wejściu na wzniesienie, czy występują losowo, nawet w spoczynku. Takie informacje mogą pomóc lekarzowi zidentyfikować przyczynę i dobrać odpowiednie leczenie. Aby złagodzić skurcze i ból, warto wprowadzić zmiany w stylu życia. Odpowiednie nawodnienie organizmu jest kluczowe, podobnie jak dieta bogata w magnez, który znajdziesz w orzechach, szpinaku i bananach. Regularne rozciąganie i lekkie ćwiczenia, takie jak krótkie spacery, mogą poprawić krążenie i zmniejszyć częstotliwość występowania skurczów. W przypadku problemów z krążeniem lekarz może zalecić odpowiednie leczenie, w tym leki lub interwencje naczyniowe. Nie ignoruj częstych skurczów ani nawracającego bólu podczas chodzenia. Te objawy mogą być wczesnym sygnałem poważnych problemów, takich jak niewydolność tętnic lub niedobory odżywcze, które wymagają korekty. Objaw piąty. Drżenie lub nagła utrata siły. Drżenie lub nagła utrata siły w nogach to objawy, które często budzą niepokój ze względu na swoją intensywność i bezpośredni wpływ na codzienne funkcjonowanie. Wyobraź sobie, że wykonujesz prostą czynność, jak chodzenie czy stanie, i nagle twoje nogi zaczynają drżeć lub przestają cię podtrzymywać, uniemożliwiając utrzymanie równowagi. Choć może się to wydawać jednorazowym incydentem, jest to ważny sygnał, że coś poważniejszego może dziać się w organizmie. Te objawy mogą być związane z chorobami neurologicznymi, takimi jak choroba Parkinsona, która wpływa na centralny układ nerwowy, powodując mimowolne drżenie i osłabienie mięśni. Chociaż Parkinson najczęściej kojarzony jest z drżeniem rąk, może również dotyczyć nóg, utrudniając proste ruchy i negatywnie wpływając na ogólną mobilność. Innym możliwym czynnikiem jest stwardnienie rozsiane, choroba autoimmunologiczna, która atakuje osłonki mielinowe nerwów, zakłócając komunikację między mózgiem a resztą ciała. W początkowych stadiach schorzenia mogą występować epizody nagłej utraty siły lub drżenia nóg, które pojawiają się i znikają bez ostrzeżenia. Problemy z krążeniem mózgowym, takie jak udar mózgu, mogą również prowadzić do drżenia lub nagłej utraty siły w nogach. Dzieje się tak, gdy przepływ krwi do mózgu zostaje przerwany, wpływając na obszary odpowiedzialne za kontrolę ruchu mięśni. Jeśli tym objawom towarzyszą trudności z mówieniem, drętwienie po jednej stronie ciała lub zawroty głowy, należy natychmiast wezwać pomoc medyczną. Choroby mięśni, takie jak miastenia gravis, również mogą być przyczyną.
Schorzenie to, charakteryzujące się postępującym osłabieniem mięśni, może sprawić, że mięśnie nóg nie będą w stanie prawidłowo podtrzymywać ciała, zwłaszcza po wysiłku fizycznym. Rozpoznanie momentu, w którym drżenie lub nagła utrata siły w nogach wymagają interwencji, jest kluczowe. Jednorazowe epizody, spowodowane np. zmęczeniem, mogą być normalne, ale ich nawracanie lub pogłębianie się wymaga konsultacji lekarskiej. Jeśli objawom towarzyszy ból, trudności w wykonywaniu podstawowych ruchów lub dotyczą one innych części ciała, wizyta u neurologa jest zdecydowanie wskazana. Aby radzić sobie z tymi objawami, warto wzmacniać mięśnie i utrzymywać lekką rutynę ćwiczeń. Aktywności takie jak joga czy pilates, które promują równowagę i koordynację, mogą być szczególnie pomocne. Dodatkowo dieta bogata w antyoksydanty i niezbędne składniki odżywcze pomaga chronić nerwy i wspiera funkcje mięśni. Drżenie i nagła utrata siły w nogach nie powinny być ignorowane. Mogą być pierwszym sygnałem poważnych problemów, które po wczesnym rozpoznaniu można skutecznie leczyć, zapobiegając dalszym komplikacjom. Rozwiązania i zalecenia. Po zapoznaniu się z 5 objawami osłabienia nóg, które mogą wskazywać na poważne problemy zdrowotne, nadszedł czas, aby porozmawiać o rozwiązaniach. Identyfikacja symptomów to dopiero pierwszy krok. Proaktywne działanie może zapobiec komplikacjom i zapewnić wysoką jakość życia. Przyjrzyjmy się praktycznym zmianom, nawykom profilaktycznym i metodom leczenia, które mogą pomóc wzmocnić nogi, poprawić ogólny stan zdrowia i zapobiec pogorszeniu się tych objawów. Ćwicz regularnie i dostosowuj aktywność fizyczną. Ruch to jeden z kluczowych elementów walki z osłabieniem nóg. Regularna aktywność fizyczna wzmacnia mięśnie, poprawia krążenie krwi i zwiększa wytrzymałość. Dla osób starszych idealne są ćwiczenia o niskim stopniu obciążenia, takie jak lekkie spacery, zajęcia w wodzie, aqua aerobik lub joga. Codzienne rozciąganie jest również niezbędne, aby utrzymać elastyczność i zapobiegać bólom mięśni. Jeśli zmagasz się z konkretnymi problemami, takimi jak trudności z wchodzeniem po schodach czy nagłe osłabienie, warto skonsultować się z fizjoterapeutą. Specjalista ten może opracować indywidualny program ćwiczeń dostosowany do Twoich potrzeb i ograniczeń, pomagając odzyskać siłę i równowagę. Zadbaj o zdrową dietę. Zrównoważona dieta jest kluczowa dla zdrowia nóg i zapobiegania takim problemom jak skurcze czy osłabienie mięśni. Ważne są produkty bogate w składniki odżywcze, takie jak wapń, magnez, potas i witaminy z grupy B. Wprowadź do swojego jadłospisu więcej ciemnozielonych warzyw liściastych, nabiału, owoców takich jak banany i awokado, ryb bogatych w kwasy omega-3 oraz orzechów i nasion. Nie zapominaj o nawodnieniu.
Odwodnienie może nasilać skurcze i negatywnie wpływać na funkcjonowanie mięśni. Upewnij się, że pijesz od 1,5 do 2 litrów wody dziennie, chyba że lekarz zaleci inaczej. Wprowadź nawyki wspomagające krążenie. Jeśli zmagasz się z problemami krążeniowymi, takimi jak uczucie ciężkości nóg czy ból podczas chodzenia, drobne zmiany w codziennym życiu mogą wiele zmienić. Unikaj długiego siedzenia lub stania w jednej pozycji. Rób regularne przerwy, aby poruszać nogami. Noszenie pończoch uciskowych, zalecanych przez lekarza, może pomóc poprawić przepływ krwi, zwłaszcza w przypadku przewlekłej niewydolności żylnej. Prostym, a jednocześnie skutecznym nawykiem jest uniesienie nóg na kilka minut pod koniec dnia, aby zmniejszyć obrzęki i poprawić krążenie. Ograniczenie spożycia soli również może pomóc w zapobieganiu zatrzymywaniu płynów w organizmie. Regularnie konsultuj się z lekarzem. Jeśli zauważyłeś u siebie którykolwiek z omawianych wcześniej objawów, konieczne jest zasięgnięcie porady lekarskiej. Specjaliści mogą przeprowadzić badania, takie jak ultrasonografia Doppler, elektromiografia czy analizy krwi, aby zdiagnozować ukryte problemy zdrowotne. Im wcześniej problem zostanie wykryty, tym większe szanse na skuteczne leczenie. W przypadku poważniejszych schorzeń, takich jak choroby neurologiczne czy problemy stawowe, wczesne rozpoczęcie leczenia może spowolnić postęp choroby i poprawić jakość życia. Nie zwlekaj z umawianiem wizyt kontrolnych, nawet jeśli objawy są łagodne. Zachowaj równowagę emocjonalną. Zdrowie psychiczne odgrywa ważną rolę w zapobieganiu i leczeniu osłabienia nóg. Stres i niepokój mogą nasilać objawy fizyczne. Warto włączyć do swojej rutyny działania relaksacyjne, takie jak medytacja, czytanie książek lub czas na hobby, aby zmniejszyć napięcie i poprawić ogólne samopoczucie. Dbaj o zdrowie nóg, aby zachować mobilność i niezależność. Wprowadzenie tych środków zapobiegawczych oraz skorzystanie z pomocy specjalistów, gdy to konieczne, to ważne kroki w kierunku lepszego zdrowia. Podsumowanie. Dbając o zdrowie nóg, nie tylko poprawiasz komfort życia, ale również zachowujesz swoją mobilność, niezależność i jakość życia. W tym wideo dowiedziałeś się, jak rozpoznać 5 ważnych objawów osłabienia nóg, które mogą wskazywać na poważne problemy zdrowotne. Każdy z tych objawów, uczucie ciężkości, drętwienie, trudności z wchodzeniem po schodach, skurcze czy drżenie to sygnały, które wysyła twoje ciało i które nie powinny być ignorowane. Teraz nadszedł czas na działanie. Jeśli rozpoznałeś u siebie którykolwiek z tych objawów, nie czekaj, aż sytuacja się pogorszy. Skonsultuj się z lekarzem, wprowadź zdrowe nawyki i zastosuj omówione tutaj rozwiązania, takie jak regularne ćwiczenia, odpowiednia dieta i dbałość o krążenie.
Te działania mogą mieć ogromny wpływ na zapobieganie komplikacjom i utrzymanie aktywnego, zdrowego życia. Jeśli ten materiał okazał się dla Ciebie pomocny, nie zapomnij polubić, udostępnić go i zasubskrybować nasz kanał. Dzięki temu pomożesz dotrzeć z tymi informacjami do większej liczby osób, które mogą ich potrzebować. Do zobaczenia w kolejnym wideo. Dbaj o siebie.